Witam, Andrzej Barć, zapraszam na Ptakofonię i drugą część opowieści o tym, jak obserwować i rozpoznawać ptaki. W poprzednim odcinku mówiłem, co zabrać ze sobą w teren i jak się zachowywać podczas obserwacji i w stosunku do ptaków, a dzisiaj opowiem jeszcze trochę o oznaczaniu ptaków na podstawie obserwacji i polecę moim zdaniem dobre książki, strony internetowe, płyty z głosami ptaków i aplikacje mobilne na telefon. Wszystko do rozpoznawania ptaków. Więc wracamy do miejsca, z którego opowiadałem o tym wszystkim. Teraz trochę o oznaczaniu. Ważne są, już mówiłem o systematyczności, często wypady w teren. Czytanie książek jest bardzo ważne. Oglądanie zdjęć w książkach, słuchanie płyt z głosami ptaków, ale jednak najbardziej nauczy nas sama przyroda. Ona nauczy nas, jak faktycznie ptak wygląda. Jego upierzenie, sylwetka, rozmiary. Różnie ptak może, jeśli chodzi o upierzenie, różnie ptak może wyglądać przy wschodzącym słońcu, przy południowym, no, różnym stopniu oświetlenia. Czy na przykład odległość też robi swoje, czyli większy, mniejszy ptak. No, z książki poznamy mniej więcej centymetry ptaka, ale jednak praktyka w terenie robi swoje, zresztą jak wszędzie. Tutaj ważne jest też, jak wyjdziemy na ptaki, ważne jest przede wszystkim zobaczyć i usłyszeć przyrodę. Jak mówił Bernard Sobieszek, który zajmował się nagrywaniem głosów ptaków. To, o czym mówiłem wcześniej. Trzeba otworzyć oczy i uszy i nagle nie wiadomo skąd weźmie się cała masa bodźców, na które trzeba zwrócić uwagę. To naprawdę niesamowicie pomaga. Czasem wbrew pozorom podczas wyjścia z rodziną, na przykład po świątecznym obiedzie, można naprawdę dużo zobaczyć, byle tylko byśmy byli cicho. To też ważne. Albo podczas samotnego, nudnego spaceru, nawet w taki dzień jak dzisiaj. Po prostu trzeba się rozejrzeć, trzeba posłuchać, stanąć, posłuchać, może zamknąć oczy i okaże się, że ptaków jest dużo. Ale no to się zdarza na początku przygody, to niech jedzie, jak niech jedzie. Na początku przygody z ptakami to się zdarza. Czyli na przykład ja też miałem coś takiego, pomyłki przy oznaczaniu ptaków.
Czasem możemy się bardzo napalić, że tutaj leci jakiś niezwykły ptak, jakiś rzadki, nie wiem, gadożer, a okaże się to, że to zwykły myszołów na przykład. Ja miałem taką sytuację, że w Krakowie usłyszałem, no to już nie było tak na początku w sumie, no rok temu, także się przyznaję do tego. Interesuję się ptakami na poważnie to tak od 9 lat powiedzmy. Miałem taką sytuację, że słyszę na drzewie żwirowiec łąkowy, taki rzadki i w ogóle bardzo rzadki ptak u nas, na przelotach się w zasadzie tylko pojawia. A po kontakcie z fachowcem od komisji faunistycznej okazało się, że to była zwykła sójka najprawdopodobniej. Bo to był marzec, środek miasta, więc wprawdzie przy Wiśle, ale jednak bardzo wątpliwe, by to był żwirowiec łąkowy. Gile znowu nam leciały. No mówię dużo o tej praktyce, ale nie zapominajmy też o teorii. Czytajmy dużo literatury, książek, czasopism Ptaki Polski na przykład, polecam prenumerować czasopismo, czy płyt z głosami ptaków. Dużo jest też stron internetowych. Jak wrócę do domu, to polecę kilka takich. Cóż, no to chyba tyle. Jeszcze powiem szybko o obserwowaniu ptaków, tak jak ja to robię, czyli bez użycia wzroku. Mam bardzo słaby wzrok, tak naprawdę służy mi do poruszania się. Ptaki mogę zobaczyć tylko na bardzo dużym powiększeniu i przy karmniku, a tutaj jak jesteśmy, no to z tym by był duży problem. Właśnie praktycznie jest to niemożliwe. Więc w takim przypadku tylko słuchanie głosów ptaków i rozpoznawanie ich właśnie po głosie, nagrywanie głosów i analizowanie ich. I wbrew pozorom bardzo dużo można z samego słuchania wyciągnąć z przyrody. Można zorientować się, czy ptaki są odprężone, czy nawet jeśli śpiewają, to czy one są jednak trochę niepewne, na przykład naszą obecnością, ale o tym może powiem wiosną. Można dowiedzieć się, czy są zaniepokojone, czy po prostu lecą i coś oznajmiają, czy ptaków jest dużo, chociaż to może mylić, bo często nie wszystkie ptaki się odzywają w stadzie. Można usłyszeć sam trzepot skrzydeł i usłyszeliśmy na przykład, że leci krzyżówka. Krzyżówka ma taki charakterystyczny, świszczący furgot. Takie fi, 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 bardzo, bardzo wysokie. Świszczące skrzydła ma również gągoł, czy na przykład gołębie miejskie, sierpówki. To na pewno słyszeliście. Ale też niekoniecznie ptak musi mieć świszczące skrzydła. Wystarczy, żeby trzepotał, już można usłyszeć, jak przelatuje.
I cóż, no wystarczy słuchać, ale ważne jest przy takim obserwowaniu po niewidomemu, tak to w środowisku niewidomych, słabowidzących nazywamy, czyli bez użycia wzroku właśnie, by nie zapuszczać się w jakieś nieznane tereny. No bo już mówiłem, jak ptaki mogą wciągnąć i wędrując za głosem ptaka, żeby go na przykład nagrać, jak ptak odleci, nagle się może okazać, że już nie wrócimy. Ja miałem osobiście taką sytuację, że właśnie zboczyłem z drogi za sójką, a potem nie mogłem wrócić. O, kruk leci, proszę bardzo. Piękny kruk, ma tutaj terytorium, bo wiem o tym. Właśnie, ja go teraz nie widzę, ale to co, może poszukajmy jeszcze czegoś. No niestety nic kompletnie nie udało się już później wyłapać. No ale taka pora roku, właściwie taka pogoda. Obiecałem, że podam moje propozycje książek, płyt i stron internetowych do oznaczania ptaków właśnie. Myślę, że przede wszystkim poleciłbym Atlas Ptaków Europy Detlewa Singera, w której jest prawie 400 gatunków. Zawiera dokładne opisy, zdjęcia, ilustracje, mapy, typy dziobów, nóg, lotów godowych czy stadnych. Dokładne klucze do oznaczania ptaków, nawet po pierwszym wrażeniu, i kosztuje mniej więcej 40 zł. Andrzej Kruszewicz, Ptaki w Polsce. Nie ptaki Polski, tylko ptaki w Polsce. Z takim czerwonym paskiem pośrodku, na którym pisze ptaki w Polsce. Pod spodem jest sikora modraszka. Ponad 260 gatunków za 40 zł. Oczywiście w każdym tym przewodniku, który podpowiadam, znajdują się wskazówki do obserwowania ptaków. Książka po prostu Ptaki z serii Flexikon wydawnictwa Expressmat i za 20 zł mamy 75 gatunków. Także tak jakby ktoś chciał na początek trochę mniej, to tak wszystko zwarte. Chwalą się, że książka zafoliowana, zabezpieczona przed wilgocią. Nie mam jej akurat, tak samo zresztą jak Ptaki w Polsce Andrzeja Kruszewicza, też w okładce, ale no, taką okładkę sobie możemy sprawić sami. A jako ostatnia pozycja mówimy o takich podręcznych, kieszonkowych przewodnikach. Atlas Ptaków Dominika Marchowskiego, ponad 250 gatunków za 30 zł.
Ponadto jeszcze polecam Obserwowanie ptaków Tomasza Przybylińskiego za 60 zł. Nie są tam opisane gatunki ptaków, ale sposoby obserwowania ptaków, dokumentowania, czyli to, co ja dzisiaj mówiłem w skrócie. Jak sobie popatrzymy na spis rozdziałów, jakie tam mamy, to naprawdę potężna wiedza. Jeszcze ostatnie dwie pozycje, może nie tyle do takie podręczne, do zabrania w teren, ale bardziej i do rozpoznawania ptaków, ale bardziej o ich biologii, chociaż do rozpoznawania też. Legendarna już książka profesora Jana Sokołowskiego Ptaki ziem polskich, wydawnictwa PWN z 72 roku. Można jeszcze dostać używane książki za obydwa tomy, są takie dwa ogromne tomy, no cena różna, od 180 zł do ponad 300 zł. Takie dwa tomy w płóciennej oprawie, ale wyszła w tym roku reedycja pierwszego tomu na 80-lecie wydania tego pierwotnego egzemplarza. I to można dostać za mniej więcej 120 zł. Przyznam się szczerze, że nie czytałem, ale książka opisuje pięknym, barwnym językiem zachowania ptaków, ich biologię, występowanie. Mimo że tak stara, to jednak nadal ornitolodzy sięgają do niej, bo nie ma jeszcze tak książki, która by tak pełnie zbierała informacje o polskiej awifaunie. I jeszcze godna polecenia pozycja to jest dwutomowa wielkie wydanie Ptaki Polski doktora Andrzeja Kruszewicza, dyrektora warszawskiego zoo, założyciela azylu dla ptaków. Obydwa tomy w takiej oprawie jednej możemy kupić za 120-150 zł mniej więcej. Ja tu mam akurat wydanie z 2005 roku, ale jest już chyba z 2014 nawet. Również ciekawa książka pisana bardzo barwnym językiem i nie jest to encyklopedia. Oczywiście bardzo dobrze spełnia rolę encyklopedii i takiego jakby pomocy w oznaczaniu gatunków ptaków. Są tu duże, wielkie zdjęcia, pióra, ale jest masę różnych obserwacji doktora Kruszewicza czy ciekawostek z życia ptaków. Także naprawdę bardzo gorąco polecam. Jeśli chodzi o płyty, zdecydowanie do rozpoznawania ptaków czteroczęściowy cykl Jaki to ptak Tomasza Ogrodowczyka. Łącznie 160 gatunków. Pojedyncza płyta mniej więcej za 25 zł i muszę powiedzieć, że cena nie spada. A chyba pierwsze dwie płyty mają już 10 lat. Mamy tutaj nie tylko śpiewy ptaków, ale też różne inne głosy zaniepokojenia, kontaktowe, a o tych głosach bardzo barwnie opowiada nam lektor Janusz Szydłowski. Posłuchajmy fragmentu, żeby zachęcić.
Śpiew kosa składa się z miękkich, melodyjnych gwizdów wyraźnie podzielonych na zwrotki. Wydawany jest powoli, wręcz uroczyście, z regularnymi kilkusekundowymi odstępami pomiędzy poszczególnymi zwrotkami.
W tym roku ukazała się też pozycja Poznaj głosy ptaków z taką bogatką na okładce, sikorą bogatką. Mamy tu 55 gatunków za mniej więcej 25 zł. Posłuchajmy fragmentu, znów na przykładzie kosa. Nie mam tej płyty, ale myślę, że godna polecenia. Z tego, co widziałem listę, mniej więcej zawarte są tam podstawowe gatunki. I ptaki w ogrodzie, około 40 gatunków za 15 zł. O ile poprzednia płyta nie zawiera lektora, który zapowiada głos ptaka, to tutaj jest lektorka. Posłuchajmy.
Kos.
Strony do rozpoznawania ptaków. Ptaki.info. Nie tylko katalog z ptakami, ale też porady obserwowania ptaków i różne inne ciekawe informacje. Internetowy atlas ptaków www.bird-watching.pl czy www.glosy-ptakow.pl. A żeby mieć przewodnik ptaków zawsze pod ręką, polecam aplikację na smartfony. Dla użytkowników Androida mamy Ptaki Polski oraz aplikację mobilną Głosy Ptaków w kampanii Jestem na Petak. Nie używałem, szczerze mówiąc, także nie podzielę się opinią, jak to działa. A dla użytkowników zarówno Androida, jak i iOS-a mamy Ptaki i drzewa w mieście, 63 gatunki oraz Ptaki Wisły Warszawskiej, 30 gatunków. Weźmy sobie na przykład ptaki i drzewa w mieście. Wchodzimy na przykład, mamy tutaj strzyżyk i mamy nagranie. Właśnie, jest tu ponadto zdjęcie, jest opis krótki, a w sumie nie, nawet nie taki krótki. Ale mamy też, jeżeli ktoś by bardzo chciał, mamy aplikację Warblr, właściwie nie wiem, jak to się czyta, Warblr, autorstwa brytyjskich ornitologów, która działa podobnie jak aplikacje Shazam czy SoundHound. Te rozpoznają utwory muzyczne po ich brzmieniu, a aplikacja Warblr rozpoznaje po brzmieniu głosy ptaków. Brzmi obiecująco, ciekawie, szczerze mówiąc nie korzystałem. Myślę, że warto spróbować.
Zachęcam do obserwowania ptaków i zagłębiania się w ten świat, no cóż, poczciwych i ciekawych bardzo stworzeń. Tak, wiem, co być może teraz myślą mieszkańcy bloków narzekający na gołębie na przykład, a właściwie ich odchody. Ale no jest to sposób na urozmaicenie nudnego, wolnego dnia i szansa na pochwalenie się czymś ciekawym przed znajomymi. Ale przede wszystkim pamiętajmy o swoim i ptaków bezpieczeństwie. Katarzyna Karwat w Vademecum podglądacza na stronie ptaki.info pisze: jeśli chcesz być obserwatorem ptaków, nie rób nic, co mogłoby im w jakikolwiek sposób zaszkodzić. Jeśli nie potrafisz zastanowić się nad tym, będąc w terenie, to zastanów się, czy nie powinieneś przestać. W następnej ptakofonii porozmawiamy o tym, co piszczy zimą w lesie. Andrzej Barć, dziękuję za dziś. Do usłyszenia.